Rzeczą dobrą jest powierzać Panu Bogu swoje sprawy, ponieważ kiedy zapraszamy Go do naszych spraw, do naszego życia, to wtedy zapraszamy Go również do takiego bardzo dynamicznego i skutecznego działania. Izraelici w pewnym momencie ustanowili sobie królów i Pan Bóg powiedział: zrobili to beze mnie. Ustanowili książęta, zrobili to beze mnie. Myślę, że trudniej jest sobie wyobrazić sytuację, kiedy robimy coś z Panem Bogiem i wtedy mamy taki pokój serca, ponieważ jakby wyczerpaliśmy, wykorzystaliśmy do maksimum Jego mądrość, Jego słowo, Jego takie działanie, które przychodzi w codzienności, niż to, że możemy sami coś zrobić. To, co robimy sami, jest bardzo weryfikowalne, ale również nie ma bardzo często błogosławieństwa Bożego.